Cześć, witam was z tej strony ja, czyli Swiatek6, ze mną jest jak zwykle.
Cytrus, cześć.
No i witamy was w naszym drugim odcinku Survivalu, który się zwie...
Survivalu.
Survivalu, dobra, który się zwie?
Gold Mountain Survival chyba.
Dokładnie.
Chyba, nie? No chyba tak.
No jakoś, dobra, mniejsza z tym. Dobra, Azor tutaj jest, tak to Cytrus go nazwał, bo to jest jego pies, czyli to jest Azor.
To jest Azor.
I Edek to...
Chciałem go nazwać Radek, ale... Nie, pies Radek to jest chyba nie tego, nie?
No chyba nie. Dobra, tu jest nasz Edek, który towarzyszy nam od samego początku. Dobra, lepiej się nie patrzę mu w oczy, bo... Dobra, to co w tym odcinku robimy? Chodź, wybierzemy sobie... O, owieczki są!
O widzisz. No Azor, no.
Czekaj, ja muszę poubijać trochę, żeby wełny było.
O widzisz. Tylko tak, żeby się potem jakoś zrespiło, nie?
Ja dwie ubiję, bo chyba dwie potrzebujemy tylko.
A no okej. Czekaj, bo ciemno jest jak... Chodź Azor, chodź tu.
To weź tego psa, upilnuj, że tak powiem, a ja tutaj robię...
Azor. Złas. Chodź, chodź, Azor. No kur, patrz, pierdzielił 7 kości, jeszcze jest nie sposób. No chodź tu. Chodź.
Co ja tutaj mogę wziąć?
Ej, wezmę od nas świeczkę jedną.
Masz jakąś nić?
No wszystko jest na dole.
No to jest... Dobra.
Chodź.
4, no to zobaczymy, jeżeli nie działa to, że 50% serwera może musi iść spać i wtedy będzie dzień, no to niestety
No chodź, Azor.
będziemy zmuszeni do siedzenia w norze.
No chodź. No porąbany kurde ten pies jest.
No trudno.
No i jedzenia mu nie... Chodź. Przecież on powinien iść za kością, nie?
No nie wiem.
Czy nawet tako, normalnie.
Kiedyś chodziły normalnie.
No to jestem.
Dobra, czekaj, idzie, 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 idzie.
Idzie?
No szedł, ale się zwiesił.
To jakoś tak
W ścianie się zwiesił.
No właśnie.
Dobra, jest, jest, jest.
No chodź, idź, idź, idź. Weź go, zostaw mojego psa, gwałcicielu z Czarnej Góry. No dobra.
No.
<laughs> Ty jesteś czarny, więc jesteś z Czarnej Góry.
Czego?
No <laughs> Przecież mi depniemy przez tego psa.
Dobra, mniejsza z tym, mniejsza z tym.
Czekaj, to ja robię workbencha i...
No właśnie. A pies niech zginie nawet. Ważne, że zadanie zaliczone.
Uważaj teraz. Stać mnie na jeden miecz, ty trzymaj, ja się z nim się pobawię.
Daj mi 4 deski, 3. Bo trzeba łóżko zrobić.
Chodź, chodź. Azor. Azor. No chodź tu, debilu jeden, no.
Dobra i próbujemy.
Chodź.
Jeżeli się nie uda, no to się nie uda. I będziemy zmuszeni do siedzenia w czarnej norze.
No chodź. No chodź.
Nie, ni hu hu, nic z tego.
No co za... Przecież ja go chyba zaraz zabiję.
Dobra, to bij go i tyle. Ty dawaj, chodź tu, bo patrz, jaka tu jest gromada.
Przecież ja jestem już w domku, spokojnie.
No, dobra, to co robimy? Masz?
Szczerze, to musimy najpierw zrobić chyba z tego. Drewniany kilo.
No, bez kitu.
Trzymaj tej patyki.
Dobra.
Uhu, ładnie ich się tam nakociło.
No właśnie, dlatego trzeba coś pokombinować, żeby tutaj porobić. Tak.
Z rana trzeba będzie tego. O ja pierdzie, nie otwieraj drzwi.
Dwa paty...
Nie otwieraj drzwi.
Ale one mogą wejść teraz.
No co za...
Nie, a nie, na 1, 2... Nie, na 1, 2, 3 już mogły chyba, nie? Bo my...
Dobra, kopnij, bo tam trochę potrzebne jest tego wszystkiego, co tam jest akurat.
Ja mam dwa patyki, więc masz tego. Będziesz miał jeszcze na 1 kilo za chwilę kamienny.
No to rzuć jeszcze, to ci może miecz zrobię jeszcze.
A masz patyki jeszcze więcej?
Nie.
No właśnie. Ja nie mam nic już. Dobra, ten węgiel wykopię. Zrób kilof, na razie kilof jest bardziej potrzebny.
No okej, no ja zrobiłem kilo. Tylko uważaj, bo żeby tam, nie wiem, się nie wyrąbać poza ten, nie?
No właśnie tak orientuję mniej więcej. Czekaj, czekaj, muszę sobie jasność trochę zmniejszyć.
Co mordy jedne, ty zielony ogórku. Ja pierdzielę.
Trochę musiałem sobie zwiększyć jasność, bo tego. Bo ciemno było.
No ładnie tu mamy.
Tutaj żelaza jest dużo.
Ty, a jakby zrobić takie jakby ewakuacyjne... Ty, przecież możemy wyjść tym, budą Azora.
No możemy.
A widzisz.
To próbuj coś tam. A ja tutaj kopaję więcej drewna.
O, i od razu mam dwie deski. Aha.
Drewna, węgla. Co ja gadam?
No i dobra, ja już jestem u Azora.
No spoko.
Ja zrobię patyki, okej?
No to rób.
I ci miecz zrobię.
No dobra. Ja, to znaczy ja mam jeszcze dwa drewniane, no ale drewniane, no to wiesz.
No, trzymaj. Kobla, zrób to zrobimy piecyk.
Gdzie dałeś ten miecza?
No tam ci leży, ej.
Aha, dobra. Co? Kobla?
No, jak możesz.
Masz.
A, Bóg zapłać.
Co robisz teraz?
Piecyk.
Aha, no dobra.
Okej.
W sumie dobra.
To by tu przepalić. Na razie nawet nic nie mam do przepalania. Kurczaka ci mogę usmażyć.
No to właśnie daj mi coś do jedzenia, bo już jestem na maksa głodny.
Ja jeszcze wytrzymię. Ty, a te melony jeszcze... Uf, tu.
No ja mam przy sobie 7 melonów i tam zrobiłem 4 te.
Kusi mnie było otworzyć, ale mi... Nie, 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 dobra, dobra.
Nie, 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 lepiej nie.
<laughs>
Jak będzie dzień, to wtedy można wyjść, ale teraz nie.
Ale te creepery mają chłopie okrutne ryje.
Masz jeszcze dwa patyki albo coś?
Nie.
Weź rozwal tutaj ten, dwie deski i tyle. Zrobi się kilof ten kamiennym, no bo tym trochę długo się robi.
Okej. Jeszcze możemy jakoś tym. Możemy jeszcze jakoś pod ziemią, nie? Mieć też zapłaty.
Łej, jest ten! Jest zaliczone zadanie kolejne. Zabiłem tego Freda.
O, jest. O, daj mu, a daj, tego już dam monta nie ruszaj, bo tutaj wiesz, ta dziura jest.
No wiem, tutaj dwa są, o!
Dobra, zostaw już.
Tam w zadaniach jest chyba, żeby zrobić jeden ten, nie?
O, mam złoto.
Jeden blok diamentowy.
Chyba, wiesz? Nie wiem do końca.
To znaczy...
Ale mieliśmy z tym? Jak się nazywają te takie szczury?
Tak, było zadanie, było.
Ale jak one się nazywają, mi chodzi.
A ja pamiętam, myślisz?
Ale fail, czekaj. Napręż się. Czekajcie.
Coś tam kamienne.
Kurde, nie.
Teraz trzeba jak najwięcej tego węgla.
A pies to już mi chyba poszedł. Mniejsza o to.
Dobra, mniejsza z tym. Teraz trzeba, jak wyjdziemy tylko drewno od razu, ja mam 12 węgla jeszcze, pochodnie i cała wyspa oświetlona jest.
Ty, a my nie my tutaj możemy zrobić nawet jakieś drzewo wyhodować chyba, nie? Czy nie?
No nie za bardzo, bo jest za nisko.
No pod ziemią, ja mam sadzonkę, ja mam ten, ja mam kości.
Ale za nisko będzie.
Mówisz? No ale dlatego mówię, żeby trochę w dół pocisnąć.
No. No chyba...
Ile tu można? No to jeszcze można kopać. Patrz.
No dobra, no to rób. Ale to trzeba będzie taki pokój zrobić.
No to mówię.
Dobra, to rób, ale tutaj tak, żeby było zejście jakoś. Ja nie mam już...
No spoko.
Masz patyki jakieś, czy coś?
Nie mam, zaraz będę miał.
Bo to rób tym swoim kilofem, bo ja już nie mam kilofa.
Mam jeszcze pół kamiennego.
No to dawaj, dawaj, dawaj. Tylko weź tutaj zostaw jakieś wejście, nie?
Oj, najpierw zróbmy ten. Wejdziemy spokojnie, nie straczkujmy.
Dobra, zostaw tutaj o tako wejście. No mówiłem, zostaw tutaj tako wejście.
Zamknij się, no!
Co za...
Ja nie mogę pracować, jak taki murzyn nade mną stoi.
No, no, no.
Nie dość, że czarny, to... Nie, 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 nie. Tego?
Ja.
Czy tu nie urośnie jeszcze?
No co ty, nie ma szans.
No to mówię, żeby tam trochę, a ty mówisz nie, nie.
Mówiłem, żebyś nie rozwalał tutaj, bo były schody, że tak powiem.
Dobra, cicho bądź.
No właśnie.
Rozwalaj gravela, a nie marudzisz.
Rozwalam. Ręką, bo ręką, ale rozwalam. Żelazo mam.
<clears throat> Uff, pizdu.
Co jest?
No patrz. <laughs> No ale patrz, co jest tutaj, ej.
Dziura? Nie mogę, bo...
No chodź, obróć się.
Widzę, widzę.
Dobra.
Dawaj, ja tam porozwalam.
To rozwalaj.
Ej, jest ten, jeżyk mały.
Ja wiem, jak się nazywałem, przecież są taka śmieszna nazwa.
Ty, a niżej nie da się jeszcze o jeden na przykład, albo o dwa? Bo tam dalej już nie wykopiemy raczej.
No to już pyknie.
Powinno.
O, tu już jest przepaść, patrz.
Aha, no dobra. I wyrzuciłeś kabla. Kobla.
Nie.
Tak, wyrzuciłeś kobla. Daj, ja tam polecę po niego.
Ja. Dirta.
Kobla.
Przecież ja mam kobla jeszcze 30 coś.
Ale wyrzucałeś kobla. I właśnie go zebrałem. 44.
Ja chcę jednego dirta. Połóż dirt.
Skąd tutaj jest creeper i skąd tutaj jest zombie? Na dole, koło naszych tych.
No skąd ty?
Ty, creeper, chodź tutaj dalej i buchniesz. Tutaj dalej. Bo tam mamy skrzynkę.
Ty stary, co zrobisz z komputerem? Coś, że masz takie lagi na serwie?
Serwie?
No. No nie, bo ty masz serwer, nie? A laguje mi strasznie. Ty mówisz coś o creeperze, a ja cię widzę jeszcze w podziemi.
Aha.
No nie, aha.
No to nie wiem, no nie, no coś będzie trzeba ogarnąć. No ale w pierwszym odcinku miałeś normalnie, tak?
No, wiesz. No i teraz coś mnie niby bije. No, kurde.
No to nie wiem.
Zaraz się okaże, że dednę.
Nie, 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 bo ja bym miał u siebie już jak coś.
Zabije mnie coś.
To może ten mały, ten taki skubaniec.
Właśnie nie, bo go nie widzę, no. Bije przed siebie.
Nie wiem, ja tu jeszcze rzeczy zbieram.
Noż.
Dobra, to czekaj, wejdę tam na górę. Co, zrobiliśmy jakieś zadanie dzisiaj?
Czekaj, ja się muszę przylogować. No przecież z tym szczurem, nie?
Aha, no to można uznać, że jako odcinek. Jeżeli ci będzie lagowało tak naprawdę, to za chwilę skończymy ten odcinek, coś pokombinujemy z serwerem.
Dobra, już jest.
Z serwerem. No nie no, już nie mam nic włączonego, tylko do nagrywania.
Nie, już jest w porządku. Nie, już mam w porządku, dobra, jest okej.
Ty, tutaj jest trochę pająków i creeperów.
Kurde, nie rośnie. Czyli coś jest za mało jeszcze.
Dobra, czekaj, bo tutaj już jest dzień, ale nie mam miecza.
Idę.
To bierz ich, bo ja tutaj ciągnę ich mniej więcej.
O, wpis tu.
Creepuś już na ciebie czeka.
No właśnie widzę. Dobra, to ja lecę speedem.
Się nastawili na ciebie, to ja ich wezmę trochę mniej więcej.
A, jestem głodny, nie mogę speeda.
Ej!
Nóż!
Padły,
Nóż!
padły już. Czekaj, bo...
No padły, nie jestem... Ja zaraz dednę. O.
Nie, już nie padniesz, bo ja ich zabiłem. A ty padłeś na dół.
Zobaczymy, co mamy, jakie mam jeszcze dobrocie w skrzynce.
Tam za dużo nic nie ma właśnie, za bardzo.
O, jest jakieś żarełko.
Ej, jednego diaksa nam rozwaliło chyba.
No, co ty gadasz?
No.
No to survival ładny.
No niestety.
A to mamy jeszcze jakiś healing potiony.
Healing Potion to jest na życie.
Naprawdę?
No!
Co ja może wezmę wszystko stąd i do domu.
No, przydałoby się. Czekaj, ja tu mam jeszcze pajączki. Ubijam.
Ja sobie przypomnę, to na koniec odcinka powiem, jak się nazywają, bo to są te szczury, wiesz, o co chodzi.
No tak, tak. A ja ci powiem szybciej od ciebie.
A umiesz już? Czekaj chwilę.
Spoko. Rybik kamienny. Aha, dobra, on poszedł gdzieś tam. Mniejsza z tym. Mam trochę dirta. Mam trochę dirta. Dobra, polecę.
Dobra, już jestem. Oj, długopis padł.
Spoko.
I co, masz coś, ten, zbiłeś tabliczkę już?
A tu... Nie, nie, tabliczki nie zbiłem, ale to jest rybik kamienny czy coś takiego.
No rybnik kamienny, jak to się nazywa tak po minecraftowemu.
Rybik, nie rybnik.
<laughs> Dobra.
Rybnik to taka miejscowość.
Naprawdę?
No nie wiem, no teraz jakbyś nie wiedział, ale dobra. Nie się z tym.
Okej. Ale już zbiłeś, tak? Czy jeszcze nie?
Co?
No tabliczkę.
Nie, jeszcze nie.
Zrób fosę wokół domu.
Tam na początku jakoś, cholera.
O, jabłko. Farmę melonu.
Ajajaj. Wbiłem się w drzewo.
Piston, diamentowy miecz.
Ajajaj.
Suń się, świnia. Żelazny krat. Dobra. Gdzie ty to masz?
No na początku po lewej gdzieś było.
No jest trzcina cukrowa.
Ej, Edzio mnie bije.
Fosa.
Weź tego Edka. Tutaj trzynastka.
No to mów. A nie.
To mówiłem gdzieś na początku po lewej.
A nam ładnie znowu rozwaliło, nie?
No, niestety. Dobra, mniejsza z tym, ja te drewno odcinam.
No ścinamy. Ścinamy drzewo. Ty, a pies mi chyba już poszedł, nie?
Nie, jest piecyk.
Gdzie?
No nie widzisz w domu pieca.
Ale pies, nie piec, tylko pies.
A pies! Pies? Nie wiem, był gdzieś tutaj po boku chyba.
Te hał, hał, nie, nie rzesz.
<laughs>
<laughs>
Był gdzieś po boku.
Tak właśnie.
Tak więc witamy was po krótkiej przerwie.
No po krótkim cięciu niestety miałem problemy z internetem i mnie oczywiście musiało rozłączyć. Także wtedy, co mówiłem, te lagi na serwerze nie były spowodowane, że coś tam swiatek ma ze serwerem, tylko mu internet już padał.
Dokładnie.
Także sorry, ale kontynuujemy i tyle.
Dokładnie. Dobra, tak więc czekaj, na czym myśmy stanęli. Masz trochę ziemi? Dirtu?
3, 5.
Kurde, bo bym chciał ci...
Jeszcze mamy kobla trochę.
No to daj mi trochę kobla, to znaczy ja mam... Dobra. Bo bym się chciał dostać do tej skrzyni.
Ale zrób najpierw 1 kilo, bo już nie mamy w ogóle.
A drewno? Ja mam drewno, dobra.
No to drewnem to weź. Fosę mam zrobić, ale do tego chyba żelazo. Ile mamy w ogóle żelaza?
Żelaza? Nie wiem, ja mam dwa przy sobie i tam zobacz na dole ile mam.
O, to daj mi, ej, daj mi, daj, daj, daj.
Czekaj, czekaj.
No wyrzucaj.
Czekaj, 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 czekaj. Najpierw chcę zrobić kilofy. Patyki mi oddaj. Żelazo masz, ale nie przypalone jeszcze.
No nie, no takie zwykłe. I daj ze dwa patyczki, żebym miał co włożyć do tego.
Czekaj, czekaj, czekaj. To masz węgiel. Nie to.
Dobra. Okej, to ty dokończ tutaj ten domek, a ja będę zaraz robił następne zadanie.
Czekaj, ja idę ten, dostać się, spróbować się dostać do tej skrzyni. Czy dostałeś się już?
Nie, ja już dostałem już tam.
Co tam było?
Idź, idź. Nie wiem, ja nie brałem, idź pokaż.
Aha, no dobra.
Ja tylko dostałem, nawet nie otwierałem, powiem ci.
Spoko. No to się pytałem, czy masz dirta, to mówię, że nie masz. Czy to żeś...
No bo już nie miałem, ale nie wiedziałem, że do tego celu ci jest potrzebny.
Aha, te to kmoczka kostna i jedna płomienna różdżka.
Tak, gdzie wiecie. Aha, to jest blazów, tak?
Blaze rod, no.
Dobra.
Idź owce.
Mam te pudełko z... Znaczy, no.
A tam na dole jest chłopie zwierzyniec. Na dole chyba będzie trzeba zrobić farmy. Farmy...
A nie wiem, pomyślimy.
To znaczy ty zwierząt, nie?
No.
No. Dobra, mniejsza z tym.
Dobra, weź tutaj dokończ tego, ten domek i ja zaraz będę robił fosę, bo mamy zrobić jakąś fosę wokół domu.
Fosę, ale to z lawy. Chyba.
Nie, z wody.
Aha, no dobra, no to jak chcesz.
Nawet nie piszę, chłopie, jest tako. Czekaj, gdzie to jest?
No iglo. Iglo tego. Diamentowy miecz, piston. Czy gdzie ja to widziałem?
Było gdzieś, bo pamiętam, że czytałem o tym.
Brykę śnieżek. Balans.
Dobra.
Ty, no ja ślepy chyba jestem.
Ślepy jesteś, mówisz?
No ja jestem przy tym. No i gdzie tu jest niby, że zrobić tą fosę?
Już czytam, szukam, szukam. Czekaj, miksturę szybkości. Pomieszczenie.
O, jest patrz, trzecia.
Aha, no.
Ale nie ma nic, że z lawy.
A, ja już usunąłem. Dobra, mniejsza z tym.
No a to teraz...
Trzeba zrobić.
<laughs> Teraz napraw. Znaczy teraz dom naprawiasz.
Co napraw? Jak dam napraw?
No te okolice, bo ja tu będę przecież wodę wylewał, co nie?
Aha, no to... Ale dosłownie przy tym, a nie lepiej dwie kratki na przykład od? Albo jedną?
No to zrobimy najwyżej na trzy głęboko, na... A i zobacz, najpierw to napraw.
To daj mi tego dyrtu trochę.
I zrób mi łopatę, jak chcesz.
Trochę tego dyrtu mi daj, bo tu muszę tego do łatania przecież dyrtu potrzebuję.
Trzymaj. Tylko nie jest jak od razu dwa, no bo ja tu muszę robić takie nieskończone źródełka ciągłe. Ty się w ogóle nie wtrącaj, tylko napraw dom i tyle, o najlepiej będzie.
To rób to, bo ja potrzebuję dyrtu.
Zrób łopatę. Ja ci mogę dać jeszcze gravel, no kurde.
Już ci robię.
Gravel.
A nie pożałuję ci, zrobię ci nawet trzy.
A dziękuję bardzo.
Dobra, łapaj. Raz, dwa i trzy.
O. A dziękuję. A tu mamy złoto w fosie. Widziałeś?
No widziałem właśnie. Bogata fosa.
A jak? Jak szaleć, to szaleć.
Dokładnie. Dobra, czekaj.
O kurczę.
Dyrtu masz jeszcze trochę?
No zaraz będę miał.
To kopaj i rób. Znaczy kopaj i Co?
Aż nie masz drewna, żeby ten? No żeby naprawić, wiesz, dom?
No przecież dom już jest naprawiony.
Aha, to po co ci ten dirt?
Żeby dziury łatać naokoło.
Ty tutaj to zamknij.
No ja nie kopałem dziury pod drzewko.
Trzymaj. Kopaj. Znaczy zasypuj.
Już chwila, bo mnie oko swędzi.
Pająka?
Nie.
Okej.
Dawaj mi tego dirta, co ma.
No dałem ci tam dirta, no ogar.
Aha, dobra, dobra.
Z tyłu.
Dobra, dobra, cio. A to żeś teraz narobił, że tak powiem.
Tu musisz, rozumiesz, zasypać. Dobra. Teraz tak.
Dobra.
Teraz tu, tu. Bo tu w ogóle trzeba trochę zasypać tutaj, gdzie ja jestem.
No dobra, już czekaj, czekaj, czekaj.
<clears throat> Żeby zrobić to zadanko i będziemy kończyć.
Dokładnie. Czekaj, dobra, wyłaź. I już jest zrobione.
Zrobiło się te nieskończone źródełko, zrobiło.
No. Tutaj.
Teraz tutaj zrób.
Dokładnie, zamykam.
Okej.
Dobra, na więcej mi już nie starczy.
Nie, akurat będzie już w porządku.
Ale na załatanie mi chodzi.
Mhm.
Masz jeszcze trochę tego ziemi, tej ziemi?
11.
No to zawsze coś.
No zawsze. Dobra, no to już fosa jest, nie powiem.
No.
Rozwaliłeś? Rozwaliłeś.
Rozwaliłem, rozwaliłem.
No w porządku. Czyli wiesz, co zrobimy?
Co?
Tak o. Masz może kilofa?
Kilofa no mam.
No to pożycz. Albo dobra, rób tam, no.
Czekaj, lapis wypiję, lapis. Bo lapis można kamienny chociaż wziąć.
Cześć, stąd jeszcze, ej, tutaj jeszcze zrób.
Czekaj.
Dobra. I leć jeszcze w dół.
Dobra, chyba będziemy kończyli, bo, że tak powiem, woła mnie rodzina, że tak powiem. Dobra.
Ty masz rodzinę?
No haha, ale śmieszne.
<laughs> Nie, no dobra, to taki głupi żart.
Dobra, dawaj, to do domku.
No do domciu. Jak parkour.
I lecimy. Dobra. Tak więc podsumowując dzisiejszy odcinek, co zrobiliśmy w dzisiejszym odcinku?
Szczura zrobiliśmy. Zrobiliśmy cięcie szybkie i zrobiliśmy fosę.
I fosę. Dobra, tak więc no znowu bez owijania w bawełnę żegna się z wami Swiatek6 oraz
Cytrus, cześć, na razie.
pa pa.